Yo, siemano! Z tej strony Mikollo. Dzisiaj sobie pogramy ponownie z moim bratem Mikollo. Przywitaj się.
Elo?
Ponownie sobie pogramy. Tak, w Brawl Stars sobie ponownie pogramy. Za dużo na tym koncie nie graliśmy, więc wybaczcie nam takie niskie puchary. A! I zobaczę, jaki mam klub. Kollo Smiley. Team Mikollo, ty. Dołącz. I proszę, dobijcie do tego klubu. Ten klub jest zarąbisty. Próg 3000. Niestety Mikollo nie może dobić, bo ma tylko 100 pucharków. Ale może już na innym koncie dołączyć, bo ma swoje konto Title M to Pro. I zobaczcie. I ma tutaj takich zadymiarzy. I statystyka 8200 pucharów. Więc nieźle.
Już, chyba przyjmę. Weseli, już jeden był.
Bo z randomem, bo randomy nie są takie dobre jak twój brat. Ile się brakuje? To jest 21 pucharków chyba. To ja to sobie wbiję. Musisz Shelly raz.
Potem się
Powiedz mi, kiedy będzie to 10. ranga, okej?
powiem.
A i tak, i wbijamy bratu 10. rangę, nie wychodząc z gry.
Ale młody.
W sumie cicho bądź.
Myślałem, że to poduszka.
W sumie jesteśmy spokrewnieni, bo on jest moim bratem.
A to był kundel.
Ale niki też mamy podobne. Bo ja mam SX Mikollo, mój brat ma SX Mikollo.
Poko powalę. Walę poko.
Okay. Dobrze, niech będzie, boom. Tu ktoś jest, tu jest Nita.
Siemanko. Nita.
Cicho.
Łele.
Okej, boom. Wielkie starcie.
Bracie. Uhu.
Rozwalamy ich, rozwalamy ich.
Bije potrzyka.
Kurna, nie ma ją. Ja ją jadę. No jeszcze SX Mikollo ją porobił. A, jeszcze mam takiego fajnego, słodkiego pieska.
Łaf, łaf.
Nie, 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 nie wyjście, nie wyjście. Nie wyjście. Zagraj ponownie. Mam naprawdę słodkiego pieska.
Mhm. Który nazywa się Hektor.
Więc właśnie Wiktor, mój inny brat, wam powiedział. Nazywa się Hektorek, jest bardzo słodki, więc jeśli chcielibyście jakiś opening z Hektorkiem, to zostawcie łapkę w górę.
I subiczkę z dzwoneczkiem.
No właśnie.
Jeśli dobijecie tutaj pod tym filmikiem 3, znaczy 5 łapek w górę, to wtedy zrobię filmik, jak mój pies Hektorek otwiera skrzynki.
Opening psa!
Robi opening skrzynek. Wiem, że coś takiego było na polskim YouTubie, na przykład Farley JJ tak robili. Ale to jest naprawdę dobry pomysł.
Ale naprawdę, no naprawdę słodziutki piesek.
Więc proszę, zostawcie te lajki. Okej, mój brat nam trochę pomaga. Ma na imię Wiktor. On nie ma kanału na YouTube, tak jak Michał, ale
No. Ja nie mam.
w ogóle jest nawet fajny, ale to jest nieważne. Jeszcze powracam do odcinka. I mówię wam. Róbcie to, co mówi mój brat, czyli zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem i zostawcie lajka pod tym filmikiem.
Subiczkę z dzwoneczkiem.
Sorki, że ja tyle razy przypominam, ale nie wiemy, że... Ale też proszę was już o tych... Już we wszystkich odcinkach wam to tłumaczę. Dobijcie na kanał mojego kolegi, Piotrullo. On ma naprawdę też fajne filmiki. Dzisiaj nagrał najnowszy, jak dropnął Star Power do Jessie.
Gadżet!
Tam tak gadżet do Jessie, bo Star Power ma już oba. Zróbno gadżet do Jessie. Naprawdę dropnął. Mogę, jeśli chcecie, to mogę wam to pokazać.
A
A, i wbiję, i jak...
ja teraz na razie głaskam psa, Hektorka.
Okej, dobra, już teraz możemy wziąć... A nie, to jest 9. ranga. Musi być 10.
A miałam 8 dopiero. To
Ło Boże, ale ci posypało 124 żetony.
No to będę miał 200.
Plus!
To jest plus 9 pucharków.
Jeszcze więcej, bo bierzemy zagraj ponownie.
Więc
Okej, i ty tą skrzynkę rozwalaj. I nie rozwalaj! Jeszcze. Robimy rywalizację, ktoś cię rozwali. Chwila, jeszcze nie rozwalaj. I 3, 4.
Elom. Bum.
Dobra, wygrałeś. A to dlatego, że mam pierwszy poziom mocy.
Ja mam trzeci.
No właśnie. Okej.
Majka wale.
O, Piperkę! Piperkę, tu Piperka na środeczku.
Masz. Mam 7 cubów.
Okej. A jak zostawicie pod... Jak będzie 10... Jak będzie dwucyfrowa liczba subskrypcji, wtedy, jeśli chcecie, to nagram własną piosenkę o Brawl Stars.
Właśnie tak.
Jeśli by ktoś chciał, to niech zasubskrybuje mój kanał.
O, Dynamike i
Rico, okej, weszli obaj w jedną minę. To jest dobre, że oni mi marnują, ale po jednej minie obaj. Dobra, dawaj, my hollo. Boom!
Dedam.
A ciekawe, czemu jak udawali...
A ty teraz nagrywasz?
No.
Co za chłop?
Au, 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 au! Porobiony! O nie, też padłem. Okej, uciekaj od tej Sandy.
Ty gracie obaj?
Tak.
O, Sandy, Sandy, Sandy.
Okej, Sandy zaraz padnie, więc podjedź, podjedź ją. Dobra, już Rico ją rozwalił. Chwila, ja się zrespię, ja się zrespię.
Dynamike, Dynamike. Jest Dynamike.
Cicho, ultuj. Yeah.
Zrespił się. Powiedziała, że na ulta.
Bo widać, pod graczem jest taki okrąg, jest takie kółko wokół niego i wtedy już wiadomo, że ma ulta. Jak jest takie niebieskie kółko pod graczem, to znaczy, że ma ulta. A jak jest żółte kółko, to znaczy, że już celuje tym ultem. Okej, to rozwalaj to, ja idę na środek.
Rozwalam. Rozwaliłem. O Jezu!
Rosa, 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 Boże! Rosa mi wyskoczyła.
Frank!
Frankenstein porobił Shelly!
Colt! Jackie! Posuniecie się.
Bum! Porobiona! Dzięki...
Posuniecie się.
Bum! Yeah! Nie!
Mikollo
Nie, on ma ulti! Dobrze, że w ciebie trafił!
Zastunowali mnie.
Bo...
Mam ulta!
Okej, to ja uciekam. Nie piszcz.
Bo teraz nagrywamy. Baba. Naprawdę? No. Na YouTube?
No, chwilę.
Tak. Hej, z tej strony Hubert Gówno.
Nie. Okej, ulti! Wow.
Mam gówno ulta.
Przynajmniej to nas obroni. Cicho, chłopaki.
Co tam, Hektor? Co tam, Hektor? Co robisz? Gówno Rico, Rico po prawej.
Okej. Wiem, widzę. O, jest bitą, bi się przydało.
Jeoza.
Ale dawaj Rozę, to możemy na daleko. Chociaż ja mam lepiej na daleko.
Nie.
Ej, dobra.
Jackie Joza.
Będę mógł z Mikołajem albo z Michałem.
No zaraz!
Nie musisz krzyczeć.
I nie wiem, czy ktokolwiek tu zostawił łapkę przez was.
Co jest?
Okej, plus 3.
Biokania!
Plus 4, okej, ready.
Jeden puch.
Mi też jeden.
Biokania! Jaką ty masz rangę?
Okej.
Piątą dalej.
Szóstą. Szóstą i będę miał siódmą po tej gierce. Ej, ludzie, jakby co, to jeszcze nie robię filmiku z kamerką.
Kundel tu się wbija.
Ej, Wiktor, zostaw Hektorka.
Zobaczymy, co kundel zarobi.
Jest tu Hektor? Ej, Hubert!
Nie.
Hubert, zostaw Hektorka, to otworzy nam skrzynki.
Cio. Mhm.
Pokażę wam, jak coś dobrego wydropi.
On ucieka!
Uciekł.
Nie, jest za tobą. Jest za tobą.
Jest za mną?
No.
Okej. Rozwalamy ją.
Ale ja się waliłem podjechał.
Au!
Jep. Yeah. Yeah, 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 nie, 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 no yeah! Dobrze! Dobrze, masz ulti. Ale uciekaj.
Uciekam.
Czekaj, jak się zrespię, to w nich wjeżdżamy.
Dobra, ja wjeżdżam z ulta.
Ja też chyba ultem wjeżdżam. Nie, no ja też mam chyba ulti.
Elo? Gdzie jest Hektor? Hektor go wziął.
Nie wiem, Hektor. A Hubert go zabrał, no. Dobra, ultuj, no, jeśli chcesz.
Już powalony.
Ja też mam ultimate. O! O nie. Okej, jest się drużyny, więc już mamy ten cel, więc możesz denąć.
Elera.
Chyba, że chcesz walczyć.
Walczę.
Dobra, jest wielkie starcie jeszcze.
Dobra, wrócił Hektorek.
Idę się nawalać.
Okej, i po tej gierce kończymy ten odcinek.
Bo.
Dobra, dobra, poddajemy się.
Jaka?
Dobra, dobra. No, Hubert.
Na dupę. <laughs> Ej, naprawdę nagrywa.
Dobra, po nas. Cicho. Okej, teraz możemy wyjść z gry. Teraz wychodzimy i podsumowując, ile pucharków?
Piątka. I pam, pam.
I pam, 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 pam. 38!
O nie. 37.
No, jeden pucharek masz równi. Dodam te punkty mocy do Bo.
3 skrzynie!
Nie do El Primo, do Bo. Zaraz, nie otwieraj ich.
Dopiero odbieram zadymkę.
Trzymam Bo. Okej, otwieram pierwszą, drugą.
Jak to się chyba otworzy.
Ej, ej, daj. Hektorek to otworzy.
Hektorek będzie tak łapką.
Daj.
Dał mi.
To koniec dzisiejszego.